Zbliża się konferencja Selektywna zbiórka, segregacja i recykling odpadów. Piotr Szewczyk, przewodniczący Rady RIPOK, poprowadzi na niej sesję Poziomy odzysku, wyzwania polskich miast i gmin. Piotrze, czy ubiegłoroczna zmiana rozliczania poziomów odzysku i recyklingów przyczyni się do poprawy tej sytuacji w miastach i gminach? Czy nie jest to może fałszywy zabieg odsuwający problem w czasie?
Jak wiemy, gminy są odpowiedzialne za osiąganie poziomów recyklingu, natomiast nie można ukrywać, że jest to system, który działa w pewnym układzie połączeń, czyli gmina, czyli producent, czyli instalacja komunalna, do której trafią odpady i wreszcie system recyklingu końcowego. Więc tutaj należy na problem spojrzeć całościowo. Na linii gmina, instalacja komunalna, która ma wysegregować z odpadów odpady surowcowe, współpraca jest konieczna, niezbędna i bez tego nie można osiągnąć żadnego efektu. Ostatnia zmiana w systemie rozliczania gmin w zasadzie tylko, można powiedzieć, odsuwa problem, ponieważ w następnych latach będą drastyczne wzrosty poziomów recyklingu, tak aby w 2025 osiągnąć wymagany poziom unijny. Więc wykorzystajmy ten czas, wykorzystajmy go optymalnie na stworzenie współpracy, na podjęcie pewnych działań, które do 2025 roku, a jest to bardzo mało czasu, pozwolą nam osiągnąć to, co zamierzamy osiągnąć.